Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dobry człowiek z dobrego skarbca swojego serca wydobywa dobro, a zły ze złego skarbca wydobywa zło. Pierwszy raz w życiu słyszę o dobrym skarbcu i o złym skarbcu. Do tej pory wydawało mi się, że skarbiec to skarbiec. Jeżeli znajdę pomieszczenie, w którym jest złoto, będę szczęściarzem. Może się jednak okazać, że jest dokładnie tak, jak w tej przepięknej powieści Tolkiena, w której ten, kto znalazł złoty pierścień i myślał, że jest szczęściarzem, może znaleźć się w sytuacji najtragiczniejszej z możliwych, bo ten skarb go pokona, posiądzie, zniekształci, zgorszy. I dlatego pewnie szukając skarbów tego świata trzeba bardzo wielkiej uważności, żeby nie znaleźć złota przeklętego, żeby nie znaleźć takiego skarb, skarbu, który mi życie odbierze, który mnie zatruje, który mnie uczyni potworem. Żeby szukać takiego złota, które łatwo będzie rozdać, takiego złota, które mnie nie weźmie na własność, takiego złota, którym się będzie łatwo dzielić. To jest to złoto. Chrystus to jest dobre złoto, dobry skarb. A, a złe skarby porzuć jak najszybciej. Porzuć ten skarbiec, który stał się twoim więzieniem. Skarbiec grzechu. Do zobaczenia jutro.